Dzień 17 i 18 naraz można powiedzieć, bo wczoraj się niestety nie pojawił żaden TikTok i ominąłem TikToka, więc niestety będzie rozbite. Ale na start możecie zobaczyć, jak pięknie ubierałem choinkę na streamie. Od razu przepraszam za jakość, ale no internet nie oddaje u mnie. Sztuczny śnieg w ogóle też mam, ale nie wiem, jak on działa. Kurwa. Pa. Finał. Ubrana. A teraz łysa bania. To jest głupie, mega głupie. Nie no, zajebiście, że ubrałem choinkę po to, żeby ją teraz ubrudzić jajkiem, nie? Wystarczy zrobić, żeby to było widać. Dobra, chociaż ubrudziłem tylko ciuchy. No, robiłem mądrzejsze rzeczy w swoim życiu. Dobra, <laughs> przebrany już. To się już nie zdarzy. Mam nadzieję, że wszystkie TikToki będą wrzucone i kolejne jajko nie będzie na głowie. Chociaż jakby się znowu nie udało, to będzie kolejne. Ale szkoda jajek, nie można marnować jedzenia, pamiętajcie. A teraz zobaczcie, no trochę będzie to nie po kolei, bo najpierw to dostałem za 18 grudzień, a później za 17, bo jakbym pokazał wam najpierw za 17, później 18, to byście od razu widzieli, który był 18, a 7. No, nic nie rozumiecie, ja też nie, ale zobaczcie. Bon na dodatkowy kluczyk! Dawaj wczorajsze. I 2000 pelenów, kurde, ładne, ładne nagrody. Także no, nagrody fajne, warto było odebrać je później, bo i tak no fajna nagroda. Kliknijcie dwa razy ekran, no i nie bądź chuj, obserwuj.